Bardzo lubimy troszczyć się o innych. Czujemy się wtedy lepiej. Dzisiaj znalazłam królika malutkiego, który leżał na trawie i był umierający. Wzięłam go, zawiozłam do weterynarza i mam taką refleksję, że czasem bardziej troszczymy się o zwierzę, o innych ludzi, o swoją rodzinę, o swoje dzieci. Jesteśmy już tak tym wydrenowane, zmęczone, bo zapomniałyśmy w tym wszystkim o sobie i o zatroszczeniu się sobą. I nie mówię tu tylko o trosce, kiedy jest nam dobrze, ale mówię tu przede wszystkim o trosce, kiedy jest nam źle, kiedy się czujemy zdołowane, zdołowani, kiedy już nie możemy. Wtedy dać sobie troskę i przytulenie, kiedy się nie lubimy, kiedy się odrzucamy, kiedy myślimy, że z nami jest coś nie tak. Daj sobie tą troskę, taką troskę, jak dałabyś temu uratowanemu zwierzęciu, czy swojemu dziecku, czy partnerowi. Dzięki.